No Siema, Sławek.
O, witam, witam. I się porobiło tam z tym dolarem, co?
No, jebli, kurwa, no, góra, dół, góra, dół, tak
No.
poluje na złoto i
Aha.
jestem ciekaw, czy upoluje.
No, nie, co tam chcesz złapać?
Baja.
Co?
Baja.
Baja, baja. Baja. Zobacz, ilu to masz teraz?
Godzina.
Aha. Szło do góry.
Góra, dół, huśtają, wywalili tam stop lossy, teraz lecą tu.
Mhm. No zobaczymy, co ten amerykański rynek wymyśli. Czy pójdą w kierunku dolara, czy w kierunku innych walut.
Ach, ale huśtają, ja pierdolę.
No.
A byłem z samego czubka na dół, byłem zadowolony z zysku. I Z samego czubka byłem na dole.
Co mówisz?
Znaczy brałem sella z samego czubka, wiesz? Ale już miałem zysk dobry i wyszedłem, nie?
Aha. No, no.
I jeszcze je było.
Ha.
Ale tak sobie mówię, może do 16 będę trzymał, nie?
No, no.
Bo oni tak lubią, do 16 i później zmiana.
Mhm.
No, zaraz zobaczę ten. No, kurwa, jebli. Jest przy tym, przy 16. Przy 44, nie? Raczej.
Ale to na tym DXY, tak?
No, zobacz, walnęli jednak w dół. No kurwa, nie było szans z nimi, kurde, góra, dół, tak, takie huśtanie, to jakie konto było.
Ale patrz, jak poszli, nie?
No.
Teraz do góry i co? I teraz myślisz na dół pójdą.
No wybili wszystko.
No dobra, ale jak tu pójdą do góry, to złoto by musiało iść na sell, nie?
A ja mówię, że pójdą na dół tu.
Aha, no tak, no.
Do tego tu.
Aha, bo ty masz tu dotąd, narysowałeś, tu wybić powrót i teraz zjazd.
No tak jest, tak narysowałem, tylko kurde.
Tylko, że to, no, tylko, że teraz by musieli na dół iść, nie?
Mhm.
No, tylko, że teraz jest sesja amerykańska, nie? I nie wiadomo, czy pójdą na tej sesji na dół. Bo teraz zobacz sobie, oni mogą iść do góry i te stop lossy tu wybić. Dół wybili, to u góry też kupa kasy. Jak ich puszczą oczywiście, nie? Nie, no nie wiem, różnie może być.
No ja gram przeciwstawną. Poczekaj, zobaczę euro. No to samo jest na euro. Przebili połowę i
To jest euro teraz?
teraz jest euro, no.
A 4 godzina to jest jaka? Godzina.
Godzina. No mówię, wariują tak, że
Godzina.
No dałem na baja euro USD.
Mhm.
6, 4, 3. Kurwa, dzisiaj dzwonią, piszą.
A co nam pisze pomyłka?
Jaka pomyłka?
No nie wiem, czy to Michał Kaczmarek napisał jakaś pomyłka.
Michał?
Michał Kaczmarek, no.
A nie, bo on czat przez przypadek, wiesz? Nacisnął. Otworzył czat, wideo.
Aha.
I napisał, wiesz, że pomyłka.
No, rozumiem.
No stop loss by musiał tu być, ale jeżdżą, kurwa, no. Początek roku nerwowy. Taki złapać trend, pamiętasz te trendy, co były od lutego do maja? Taki złap.
No. Kurwa, tam przecież po 600 pipsów chodziło, po 700, 800, nie?
No. 2100 przecież tam coś miało.
No, też było tak coś.
Dlatego teraz jest, wiesz, niech to rusz. Już się otwarło, czy jeszcze nie?
Co, ale?
20 sekund.
Nie, jeszcze.
No. Pójdą czy nie pójdą? Bo pamiętaj, ta pomarańczowa to nie jest teraz środek, nie?
Mhm.
Dobra, baja. Nie, poczekaj, no kur, nie będę przeginał. Mieliśmy pomału pipsów łapać. Zaraz zobaczę tu, co mamy ciekawego.
Ta jest taka przyzwoita. No też nieźle. Wczoraj, kurde, tak sobie patrzyłem wczoraj, jak oni tam szli, no to szli, zaczęli za 15, zaczęli zmieniać, nie? Dzisiaj do ostatniej, centralnie do 16, nie?
Mhm. No, no.
Ale jeszcze, kurde, tu tak tą siatkę sobie założyłem, tak sprawdzałem. No i kurde, wpadła mi ta dywergencja w te oczy. Ta pierwsza. Zaraz ci pokażę. Tak już poszło. Okej, sobie wpiszę.
Kurde, tu mnie na samym czubku je miałem, kuźwa. Pozycji byłem. Na samiutkim czubku. Bo pilnowałem.
Mhm.
Ale byłem zadowolony i wiesz, mówię, wychodzę, nie?
No. Ale teraz to...
Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Okay. No. Aż mi się gorąco zrobiło. A tu co wyszło z tym?
Z czym?
Dolar to jena. Widzisz, on jeszcze spadł.
No poszedł jak burza przecież. Strasznie. Mówię, tak, <clears throat> szkoda, żeśmy tam nie zauważyli, kurde, na sela, nie? <clears throat>
Było wyżej, wiesz? Bo ja to patrzyłem, a cześć, cześć chłopaki.
Co?
Hej wszyscy, hej Mariusz. Tak, ciekawe, ciekawe. 12 godzin to patrzyłem.
To tak patrz, jak dziwnie to chodzi, nie? Znaczy nie dziwne, bo to już impuls, flaga, impuls, flaga.
12 godzin to przyjrzałem, nie? I patrzyłem tutaj, bo ty mówisz, że gdzie masz ten wskaźnik co dywergencję, nie? I on tak został. Ja sobie patrzyłem, on tak został. I masz pierwszą dywergencję, nie? Tą. Na baja, nie?
Czekaj, bo ja tu nie widzę teraz nic.
Jak nie widzisz?
Gdzie ty to masz?
No tu. Ten wskaźnik.
No.
No pokazuję dywergencję. No to masz, poczekaj, gdzie ona się skończyła? Tu się zapaliło gdzieś, nie? I tu jak masz pierwszą, szukać tego sela, nie?
No nie wiem, bo tam całego ekranu nie widzę u ciebie, ja nie wiem. A teraz coś widzę.
A co widzisz?
No. Ale ja tej dywergencji, gdzie tu tą dywergencja jest?
No tu. Na samym dole.
No.
Wskaźnik dywergencji widać czy nie widać, kurde?
Widzisz to?
Nie, nie, nie widzę.
No kurde, no zobacz. No,
A teraz widzę, no teraz tak.
no to jest na dole.
No tutaj tak, no teraz widzę.
No zobacz, on pokazuje pierwszą i tu wystarczyło gdzieś, kurwa, na tego sella szukać, nie? Na pierwszej dywergencji.
No. No tu gdzieś.
W godzinach to wyczaiłem, bo ja ci to włączyłem i to zostało i tak sobie później patrzę. Tak samo zobacz tu. Tu masz pierwszą dywergencję na sell, nie?
No.
Czyli gdzieś tu jest, czy tu jest na sell. Zrobić tu wystarczy tą linię trendu i przebitkę. I zobacz, kurwa, ile jeszcze poszło.
Mhm.
700.
No.
Pierwsza dywergencja.
No tak, tą pierwszą dywergencję złapać to... <clears throat>
I to fajnie się odbiła te 44, nie? Ten. Jak to się mówi? O 19 będziemy szukać. Jestem ciekaw.
No dobra.
Co tu się robi znowu? Kurwa no. Fajnie. Cofka. 15 minut. Wybicie. Cofnęło. A tu? No jest czerwona. Ale też się cofnęło. Ciekawe. Analizy. Zobaczymy tu. 12 godzin. To euro. I było na baja.
Tu się zapaliło. Wejście gdzieś tu. Pyk. Tu się zapaliło. Pyk. 300. No to mam dzisiaj robotę. Spokój. USD CAD. No znowu wyjebało do góry, tak? Czy... Wróćmy. Kto tu jest na tym? Kto tam był?
Gdzie?
Mariusz, Damian. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Jak się pojawi dywergencja na 12 godzinach, a to przez przypadek dzisiaj zauważyłem. No jest zapalona, nie? Tu. Tam gdzie się zapaliło, robisz sobie linię trendu. I tu masz przebicie. A tylko tu będą większe. Załóżmy tu 55 pipsów, profit stuwa. Zawsze jest 2 do 1, nie? Gdzieś mniej więcej. Albo stop loss. Większe muszą być. A to się dopiero zaczęło. No. To musiało być, ok, pod linią. No to automatycznie dwie stówy musiało być. Ja to sobie sprawdzę. Dwie stówy. 100, 200. Euro AUD. Tu nie ma nic. Tu było spadkowo. No jeszcze nie ma.
O, teraz się zapaliło. Dopiero potem się zapaliło. Aha, po spadkowej. Dobra, tu linia trendu. I czekamy na przebicie. No i jest, dobra, tu wejście by było. Stuwa, stop loss 200 przynajmniej. Take profit. O kurczę. No tu poszło, tu się zapaliło, no to tu byś było wejście. Tutaj było coś czy nie? Pierwsze, o. A to widzieliśmy. Pierwsza tu. Tu gdzieś wejście było. Stówka. No tu coś tam było. Ale nie, tu jest góra, dół, góra, dół. Tutaj było. Dobra, nie będziemy mieszać. Ja sobie to zobaczę zaraz, kawę sobie zrobię i ale tego chcę zobaczyć. I znowu idzie na dół.
Dobra, będziemy kończyć. Mamy to euro USD.
Okej.
No i o 19 sobie poszalejemy. <laughs> Nowe analizy i bo się wszystko zmieniło. Dzięki, na razie.
Dobra.